Witam was gorąco i serdecznie, ja jestem Rafik, a to jest coś całkiem nowego, ponieważ to jest y, pierwszy gameplay na moim kanale z gry FIFA World. I wpierw zanim zacznę grać, zagram. Właściwie zagram tylko jeden mecz. Chciałem powiedzieć kilka ciekawych słów o tej grze. Po pierwsze, jest to jeszcze faza beta i ona wyszła, nie wiem, jakieś dwa tygodnie temu dopiero. Ja się dopiero dowiedziałem o niej, nie wiem, trzy dni temu, cztery dni temu, natychmiast ściągnąłem, no i moje pierwsze wrażenie to było ło, wielkie ło było. Bardzo mi się spodobała. Po pierwsze, jest całkowicie darmowa, także jeżeli nie macie stu pięćdziesięciu złotych, żeby wydawać na FIFA czternaście, no to to jest super alternatywa. Naprawdę serdecznie polecam. Możecie sobie zagrać z przyjaciółmi, bądź mamy tutaj sezony online. Ja już troszkę pograłem. Miałem plan nagrać tak na świeżo wrażenia, no ale niestety tak mnie wciągło, że całą sobotę przegrałem blisko pięćdziesiąt, pięćdziesiąt meczy. No, także nie przedłużając, wchodzimy sobie w sezony online, jeżeli chcemy z przeciwnikiem zagrać jakimś tam losowym online. Tutaj macie moje ostatnie mecze. Niestety widzicie, miałem zwycięstwo, przegrana, przegrana, przegrana i zwycięstwo, taka trochę słabsza passa. Mamy tak. Eee, Mam dziewięć punktów, czyli jestem już poza strefą spadkową. Jestem w szóstej lidze, zaczynam od ligi dziesiątej, tak? I w każdej, w każdym jakby sezonie gramy dziesięć meczy. I mi na przykład teraz zostało jeszcze do, do zagrania cztery mecze. I aby awansować, muszę mieć próg szesnastu punktów, co będzie trudne, ponieważ jest strasznie wysoki poziom na meczach online. Tym bardziej już jak mamy teraz już szóstą ligę. Strach pomyśleć, co to jest potem, jak już dalej w las, jak to się mówi. Dobrze. Nie będę już przedłużał, zagramy sobie jeden meczyk. Pokażę wam. Mam nadzieję, że nie będzie mnie lagować. Gram na okienku. Mam nadzieję, że mi komputer wytrzyma. Tu jest nasz skład. Z takim już, jak widać, mam lepsiejszy, lepsiejszych zawodników, że się tak wyrażę. Na początku mamy takich tam słabe uszy po pięćdziesiąt tych ogólnych punktów. Już trochę pograłem. Swój skład już ciut ulepszyłem. Tutaj mamy zawodnika, któremu się skończył kontrakt. Załatwię jeszcze to przed startem. Hop, hop, hop. Dobra, starczy. Tak, i to jest mój skład. Jak widzicie tutaj po zdjęciach, na pewno się większość domyślacie. Tutaj moja rezerwa.
Uff, no i co? Spróbujemy. Może się uda, chociaż remis ugrać. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś większej siary. Mój zespół nazywa się T C R Górale, The Crazy Rafik Górale. Tak jakoś wyszło. No i co? Szukamy przeciwnika online. Oby kogoś łatwego nam trafiło grać. Grupa Azoty. No popatrzmy, jakieś... Poczekajmy, aż zmieni... nie zmieni stroju. No, utracono. Dlaczego? Spróbujmy jeszcze raz. Teraz już bez przeglądania składu. Czasem jest taki właśnie trudna sytuacja, jak mm, raz na dwadzieścia meczy, tak mniej więcej zdarza się, że trafimy na naprawdę oponenta, który tak laguje, że po prostu nie da się grać. Jest katorga istna. Ja raz poddałem mecz, bo normalnie nie szło. Dobrze, teraz spójrzmy na statystyki. Ja mam dwadzieścia siedem wygranych, siedemnaście remisów, dziewiętnaście porażek. Nasz przeciwnik, rywal ma czterdzieści jeden zwycięstw, trzynaście remisów, trzydzieści sześć porażek, czyli też dość sporo. Także wnioskuję, że mam jakieś tam szanse. Jak widzę na przykład, że koleś ma sześćdziesiąt zwycięstw i powiedzmy tylko tam z pięć porażek, no to nic, tylko się przygotować na małe pranko. Teraz mamy jakby takie ładowanie się gry, przy okazji możemy spojrzeć na y, formację i ry, y, no, zawodników rywala. Takie tam mamy gówniate te, co zawsze. No i lecimy. Spróbujmy coś grać. O, już pierwsze co rzuca się w ofensywę. Oj, strasznie głośno mam te trybuny. Potem to ogarnę. Strasznie tutaj nas pressingiem atakuje. Ja sobie pozwoliłem wyciszyć szanownych panów Szaranowicza i Szpakowskiego i niestety obronił, a piękna akcja była. Szkoda, że tego z nożyczek nie uderzył. No szkoda, kurczę. Oj, oj, oj. Wiem, że to zbyt płynnie nie wygląda, ale uwierzcie mi, że starałem się ustawić to jak najoptymalniej. Uff, mamy out. Chwilę odtchnienia. Ale nie na długo. Ponieważ właśnie straciliśmy piłeczkę, trzeba się przygotować na obronę. Przekiwał mnie, niedobrze. Niedobrze, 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 dobrze, wybij to, wybij to. Wybij mu to. No wybij to, powiedziałem. No, mamy chwilę, czy nie mamy? Ech. Naprawdę jest tak jak na przykład się gra przeciwko komputerowi, który w ogóle praktycznie nie, nie atakuje aż tak ostro, to tak tutaj mając piłkę nie możemy praktycznie sekundy nawet jej przytrzymać, bo na, natychmiast się Frururu, jesteśmy atakowani. Troszkę jeszcze sprawę utrudnia mi to, że moje ustawienia na padzie są troszkę nieoptymalne. Ajajajajaj, wyjdź, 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 wyjdź. Uff, obrona. Ponieważ y, niestety możemy ustawić sobie joy, joysticka, pada, czy tam kto woli, ale nie możemy go konfigurować jak na razie. Nie wiem, czy to jest wina wersji beta, czy po prostu tak sobie jakoś... Oj, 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 puściło. Jest. Leć, Robinho, na drugiej stronie. To się źle skończy. Dobra, podajemy, podajemy. Wrzuta. Kurde, strzel to, strzel to, bramka, jest, strzeliliśmy. Brameczka. Super. Uff. Zarąbiście. T C R Górale. Ko-, koro-, korto... Dobra, nie mamy czasu patrzeć. Trzeba grać. Kornotowo chyba F C było, dobra. Spokojnie, spokojnie. Szanujemy piłeczkę. Tutaj pokazuje się nam do gry zawodnik i wypuszczamy piłeczkę. Wzięliśmy go na prędkość, wrzuta. Aj, niestety. Ale udało się. Oj, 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 znowu mnie przyćmiło. Aj. Nie, nie, nie da rady się ryć, nie możemy się ryć. Trzeba grać naprawdę mega zespołowo. Jak na razie chyba siary nie ma. Bramka! Aj, obronił. Niepotrzebnie mogłem jeszcze podejść. Ale akcja była dość ładna. Albo mogłem zagrać na drugą stronę. Tam już mój sprzymierzeniec wbijał. Niestety, rzut rożny zmarnowany. Go, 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 go. No. Bezpiecznie do bramkarza podajmy. Jeszcze mi się mylą, widzicie, przyciski. Tak naprawdę chciałem wrzutką to wybić, ale na przycisk kwad-, na kwadracie, bo mam pada od PlayStation. Na kwadracie mam wysunięte podania, na X-ie mam strzał, a na kółku mam podanie, także to nie jest <laughs> troszkę trudne dla mnie do ogarnięcia. No ale po około pięćdziesięciu zagranych meczach to już idzie się przyzwyczaić. Szybko rzućmy okiem na nasz skład. Mamy tutaj do wymiany tego zawodnika. Lewy obrońca. Trochę ciężko mamy. Eee, wymieniamy kogoś tutaj.
Tego wymienimy. Dobra, koniec przerwy. Gramy dalej. Jest dobrze, wygrywamy jeden zero. Oby dociągnąć chociaż ten wynik do końca, a może kto wie jeszcze. Grunt to trzymać zwartą obronę. Ale coś czuję, że mam szansę, aby nie było plamy na tym. Chociaż nie zapyszajmy lepiej. Właśnie o tym mówię. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Uff, wybij to. Wybij, wybij, wybij. Ładnie. Ale... No nie, poprzeczka! Ja! Nie, nie może być. Kurde. Naprawdę przepraszam was za te, bo mam w tej chwili pięćdziesiąt F P S ów. Następnym razem postaram się to tak ogarnąć troszkę lepiej. Bo zagrałem trzy mecze przeciwko komputerowi, troszkę ogarniałem te ustawienia. I tak gram na okienku, także... Dobra, leć, leć, leć! Aj. No i to mi ładnie chodziło, tylko coś chyba zepsułem. Pięknie, klepa. Nie, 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 nie. Ajajajajaj. Dobra, przejęliśmy. Nasza, nasza. Uff. Naprawdę się stresuję, uwierzcie mi. Nie jest proste grać przeciwko realnym przeciwnikom. Ajajaj. Nie, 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 tak nie da rady. Musimy grać zespołowo bardziej. Podaniami. Tutaj nie doprowadźmy do tego podania. Dobra. Tak. Tak. I wchodź tam. Aj, przymocno. Zdąży, zdąży? Niestety. Troszkę mam już naprawdę zmęczonych zawodników. O, jest moja piłka, super. Także muszę uważać na ich energię. Super, super. Aj, niestety. No już wytrzymajmy, jeszcze dwadzieścia minut w grze. Już wykończonych obrońców mam. Super, mamy przejęcie. Troszkę nie wiem, co z tą piłką zrobić. Aaaa! Nie, nie, ścięło. Dobra, dobra, mamy to. Zagrajmy tu. No halo, wchodźcie.
Aj, aj, aj. Wrzutka i niestety obrońca był. Jeszcze końcówka, jeszcze wytrzymaj to, Rafik. Spróbujemy czegoś kombinacyjnego i znowu, niestety. No już dziewięćdziesiąta minuta. Proszę, proszę, proszę. Do końca. Ostatnie pęcherzyki płucne z płuc. Nie! Nie! Uff, zablokowane. Wybij to, wybij to. Jeszcze rzut rożny. Musimy być czujni do końca. Głupio by było naprawdę teraz już przerąbać. Wybij, wybij, wybij. Nie! Wybij! Nie, no nie! Niestety. Dlaczego no? Tak pięknie się zapowiadało. Zwycięstwo, niestety. Spróbujemy jeszcze. A. No i teraz już dupa. Zawsze zasrany pech. No niestety, co zrobić? Niestety, niestety. A i tak zazwyczaj się bardziej denerwuję. Jako że nagrywam, to tak nie wypada ani <clears throat> się wydzierać, ani przeklinać. No cóż. Mamy remis jeden jeden, jeden punkcik. Pozostało nam trzy mecze do końca, e, jakby sezonu. Czyli mogę zgarnąć dziewięć punktów, czyli mogę mieć razem dziewiętnaście punktów. Trzy wygrane mecze gwarantowałyby mi tytuł. Dwa wygrane gwarantują mi awans. Także muszę dwa mecze minimum wygrać, aby awansować do ligi piątej. Jakieś tam statystyki, zarobione pieniążki na nowych zawodników i exp. Mam już siedemnasty level, także już naprawdę troszkę pograłem. Niestety remis, no trudno. Wróćmy do naszego głównego menu, menu. Także to tyle będzie na ten e, e, meczyk. Jeżeli będziecie chcieli więcej e, moich zmagań, mam nadzieję już z większą ilością F P S-ów i może z, z pomyślniejszym zakończeniem aniżeli e, remis, to dajcie znać w komentarzach, dajcie tam łapeczkę, nie obrażę się. I mam nadzieję, że taka odskocznia od L S-a was zadowoli. To tyle z mojej strony. Dzięki serdecznie za dotrwanie do końca. I to tyle. Jeszcze mi się coś istotnego przypomniało. W opisie macie link, z którego możecie się bezpośrednio zarejestrować na FIFA World. Jeżeli się zarejestrujesz z mojego reflinka, to serdecznie dzięki. W sumie to nawet nie wiem, co to daje. No ale na pewno coś tam mi da, także z góry dzięki. I do boju, piłkarze. Aha, jeszcze jedno. Jeżeli ktoś by chciał ze mną zagrać, to wpadajcie na T S A. No i jakoś się dogadamy i sobie zagramy. To tyle, cześć!